Siatkarze Neckermann A Z S Politechniki Warszawskiej już nie mogą doczekać się najbliższego meczu z Delectą Bydgoszcz, który w sobotę dwudziestego lutego rozegrają na Torwarze. Wykorzystując dwutygodniową przerwę w rozgrywkach, bardzo ciężko trenują.
No tak, ostatnie trzy dni były bardzo ciężko przetrenowane. Sześć treningów w trzy dni. Solidna dawka, ale to dobrze. Wszystko, mam nadzieję, zmierza w dobrym kierunku i na Torwarze, mam nadzieję, pokażemy się z jak najlepszej strony.
Według młodego środkowego inżynierów zwycięstwo jego zespołu w ostatniej kolejce ligowej nad A Z S U W M Olsztyn nie było przypadkowe. Świadczy ono o dobrej formie zespołu.
Miejmy nadzieję, że potrwa to trochę dłużej i powalczymy z Delectą. Być może uda się tam ugryźć kilka punktów. Teraz czekają nas naprawdę ważne mecze. W żadnym nie możemy nawet na chwilę się zdekoncentrować, nawet na chwilę odpuścić, bo, bo, bo to może zaważyć w końcówce.
Najbliższy rywal stołecznych, Delecta, to zespół chimeryczny, który mimo gwiazd w składzie nie błyszczy w tym sezonie. W spotkaniu rozegranym w listopadzie w Bydgoszczy zawodnicy Waldemara Wspaniałego pokonali co prawda Politechnikę, ale pomogli im w tym sędziowie, zabierając warszawianom aż cztery punkty w końcówkach setów i dopiero w połowie meczu zauważając, że w składzie Delecty pojawił się nieuprawniony do gry zawodnik.
Z, z Delectą było różnie w tamtym spotkaniu, to można powiedzieć, że to były dwa spotkania. Jedno, które toczyło się na boisku, a drugie poza nim, o to, to, to trzy punkty i o walkowera. No, na boisku było blisko, nie wiem, jak było poza nim. <laughs> A miejmy nadzieję, że, że ten mecz, który teraz nas czeka, będzie podobny. Miejmy nadzieję, że może trochę lepszy dla nas.
Pojedynek z Delectą rozegrany zostanie już dwudziestego lutego o czternastej czterdzieści pięć. Kto okaże się lepszy? Trzeba to zobaczyć.
Tak, serdecznie zapraszam wszystkich warszawiaków na halę Torwar dwudziestego lutego.